Wprowadzenie do S E O. S E O, czyli optymalizacja pod kątem wyszukiwarek, to proces zwiększania widoczności strony internetowej w wynikach wyszukiwania. Dobrze zoptymalizowana strona internetowa przyciąga więcej użytkowników, co przekłada się na większy ruch i potencjalnie wyższe dochody. Znaczenie S E O dla widoczności strony. Wysoka pozycja w wynikach wyszukiwania S E O pozwala stronie internetowej osiągnąć wysoką pozycję w wynikach wyszukiwania Google, Bing i innych wyszukiwarek. To zwiększa jej widoczność i szanse na przyciągnięcie potencjalnych klientów i użytkowników. Wzrost ruchu organicznego. Skuteczne S E O generuje większy ruch organiczny na stronie internetowej. Oznacza to, że więcej osób trafia na stronę poprzez naturalne wyniki wyszukiwania, bez potrzeby płatnych kampanii reklamowych. Lepsze zaangażowanie i konwersja. Strona zoptymalizowana pod kątem S E O jest bardziej przyjazna dla użytkowników i łatwiej dostępna. To wpływa na zwiększone zaangażowanie, dłuższy czas spędzony na stronie i większą liczbę konwersji na P, zakupów lub zgłoszeń. Kluczowe czynniki rankingowe w wyszukiwarkach. Relewantne słowa kluczowe. Wyszukiwarki analizują słowa kluczowe na stronie, aby określić jej relewancję do wyszukiwanych fraz. Dobrze dobrane słowa kluczowe zwiększają widoczność strony i przyciągają trafny ruch. Jakość treści wysokiej jakości. Oryginalne i wartościowe treści są kluczowe dla pozycjonowania strony. Wyszukiwarki doceniają treści angażujące użytkownika i odpowiadające na jego potrzeby informacyjne. Szybkość ładowania. Szybkie ładowanie strony jest istotne dla pozycjonowania, ponieważ użytkownicy wolą strony szybkie. Długi czas ładowania odstrasza użytkowników i negatywnie wpływa na ranking strony. Struktura i nawigacja. Struktura strony powinna być logiczna i intuicyjna, ułatwiając użytkownikom poruszanie się. Dobrze zorganizowana strona jest lepiej oceniana przez wyszukiwarki. Analiza słów kluczowych. Analiza słów kluczowych jest kluczowym elementem strategii S E O. Pozwala ona określić, jakie frazy użytkownicy wpisują w wyszukiwarkę, aby znaleźć treści związane z Twoją stroną internetową.
jeden. Identyfikacja słów kluczowych. Zastosowanie narzędzi do badań słów kluczowych, takich jak Google Keyword Planner, A R F czy SEMrush, aby zidentyfikować popularne frazy związane z Twoją branżą. dwa. Analiza konkurencji. Sprawdzenie, jakie słowa kluczowe wykorzystują Twoi konkurenci i jak skuteczne są ich kampanie S E O. trzy. Wybór słów kluczowych. Wybór odpowiednich słów kluczowych, które są zarówno popularne, jak i możliwe do zoptymalizowania. cztery. Grupowanie słów kluczowych. Połączenie powiązanych słów kluczowych w grupy, aby ułatwić optymalizację treści. Po zidentyfikowaniu odpowiednich słów kluczowych, należy je wykorzystać w treściach na stronie internetowej, w metaopisach, nagłówkach i innych elementach strony, aby zwiększyć widoczność w wynikach wyszukiwania. Optymalizacja treści. Jedne słowa kluczowe w treści. Kluczowe słowa to podstawowy element S E O. Powinny być obecne w treści, tytule, nagłówkach i meta-opisach. Ważne jest, aby używać słów kluczowych naturalnie, a nie nadmiernie. Zbyt częste powtarzanie słów kluczowych może zaszkodzić widoczności strony. dwa. Jakość treści. Treść powinna być wartościowa, oryginalna i angażująca dla czytelników. Powinna odpowiadać na pytania użytkowników i dostarczać im przydatne informacje. Warto również pamiętać o optymalnej długości tekstu, aby nie był zbyt krótki ani zbyt długi. trzy. Czytelność i struktura. Treść powinna być łatwa do odczytania i zrozumienia. Warto stosować nagłówki, akapity, listy i inne elementy strukturalne, aby ułatwić użytkownikom nawigację po treści. Zastosowanie odpowiedniego formatowania pomoże w lepszym zrozumieniu treści i zwiększy zaangażowanie czytelników. Struktura i nawigacja strony. Struktura strony internetowej wpływa na jej pozycjonowanie w wyszukiwarkach. Google preferuje strony z logiczną hierarchią i łatwą do odnalezienia treścią. Jasna i przejrzysta nawigacja ułatwia użytkownikom poruszanie się po stronie, co przekłada się na lepsze doświadczenie użytkownika i dłuższy czas spędzony na stronie.
Wpływ na S E O mają również tawa. Linki wewnętrzne. Są to linki prowadzące do innych podstron na stronie. Linki wewnętrzne powinny być rozmieszczone strategicznie, aby ułatwić użytkownikom odnalezienie ważnych treści. Jedna jasna struktura, przejrzysta hierarchia stron i treści. Dwie Intuicyjna nawigacja, łatwe poruszanie się po stronie. Trzy Linkowanie wewnętrzne, strategiczne rozmieszczenie linków do innych treści. Ważne jest, aby struktura strony była dostosowana do potrzeb użytkowników i odpowiadała na ich pytania. Strona powinna być zoptymalizowana pod kątem wyszukiwarek, ale przede wszystkim pod kątem ludzi. Responsywność i szybkość ładowania. Responsywność Responsywność strony internetowej to kluczowy czynnik decydujący o jej widoczności w wynikach wyszukiwania. Strona responsywna dobrze wyświetla się na wszystkich urządzeniach. Od komputerów stacjonarnych po smartfony i tablety. Google preferuje strony responsywne, które zapewniają pozytywne wrażenia użytkownika niezależnie od platformy. Szybkość ładowania. Szybkość ładowania strony jest równie ważna. Użytkownicy oczekują szybkiego dostępu do informacji. Strona ładująca się długo zniechęca i zwiększa prawdopodobieństwo odchodzenia od niej. Optymalizacja strony pod kątem szybkości ładowania ma znaczący wpływ na S E O i satysfakcję użytkownika. Narzędzia do analizy. Istnieje wiele narzędzi do analizy responsywności i szybkości ładowania strony. Przykładowo, Google PageSpeed Insights pozwala zidentyfikować obszary wymagające optymalizacji, a Google Mobile Friendly Test sprawdza, czy strona jest responsywna. Linkowanie wewnętrzne i zewnętrzne. Linkowanie wewnętrzne. Linkowanie wewnętrzne to połączenia między różnymi stronami w obrębie danej witryny. Ułatwia to użytkownikom poruszanie się po witrynie i pozwala wyszukiwarkom na lepsze zrozumienie struktury i treści. Linkowanie zewnętrzne. Linkowanie zewnętrzne polega na umieszczaniu linków do innych stron internetowych, które są powiązane z tematyką Twojej strony. Wskazuje to na wiarygodność i autorytet, a także zwiększa ruch na Twojej stronie. Jakość linków. Ważne jest, aby skupiać się na jakości linków zarówno wewnętrznych, jak i zewnętrznych. Linki z wartościowych i wiarygodnych źródeł mają większą wartość w oczach wyszukiwarek.
Analiza konkurencji. Jedna identyfikacja konkurentów. Pierwszym krokiem jest zidentyfikowanie głównych konkurentów, którzy działają w tej samej branży i walczą o tych samych klientów. Wykorzystaj narzędzia S E O do zbadania stron internetowych i analizy słów kluczowych, aby zidentyfikować witryny, które pojawiają się w wynikach wyszukiwania dla Twoich celowych fraz kluczowych. dwa. Analiza stron konkurencyjnych. Po zidentyfikowaniu konkurentów należy dokładnie przeanalizować ich strony internetowe. Sprawdź ich treści, strukturę, linki, słowa kluczowe i inne czynniki rankingowe. To pomoże Ci zrozumieć, co robią dobrze i co możesz zrobić, aby ich przewyższyć. trzy. Określenie punktów mocnych i słabych. Porównaj swoją stronę internetową z witrynami konkurencji, aby zidentyfikować swoje mocne i słabe strony. Ustal, które aspekty Twojej strony internetowej są lepsze od konkurencji i które wymagają poprawy. Zrozumienie tych różnic pomoże Ci w opracowaniu strategii S E O, która pozwoli Ci zdobyć przewagę. Narzędzia do monitorowania S E O. Monitorowanie pozycji. Narzędzia do monitorowania S E O pozwalają na śledzenie pozycji strony w wynikach wyszukiwania. Wskazują one na słowa kluczowe, dla których strona jest pozycjonowana, oraz na zmiany w rankingu w czasie. Te informacje są niezwykle cenne w ocenie skuteczności strategii S E O i wprowadzaniu niezbędnych korekt. Analiza ruchu. Narzędzia S E O dostarczają szczegółowych informacji o ruchu na stronie, w tym o źródłach ruchu, zachowaniu użytkowników, liczbie odwiedzin i czasie spędzonym na stronie. Pomagają w zrozumieniu, skąd pochodzą użytkownicy, jak poruszają się po stronie i co ich interesuje. Analiza konkurencji. Narzędzia S E O umożliwiają analizę konkurencji, identyfikując ich mocne strony i słabości. Pomagają w identyfikowaniu słów kluczowych, dla których konkurenci są wysoko pozycjonowani, oraz w zrozumieniu ich strategii S E O. To pozwala na stworzenie bardziej skutecznej strategii własnej. Raporty i analizy. Narzędzia S E O generują raporty i analizy na temat wyników kampanii S E O.
Dostarczają one podsumowanie ważnych wskaźników S E O i pomagają w rozpoznaniu trendów. Te informacje są kluczowe dla podejmowania informowanych decyzji dotyczących optymalizacji witryny i strategii S E O. Optymalizacja obrazów i wideo w dobie internetu. Obrazy i wideo odgrywają kluczową rolę w przyciąganiu uwagi użytkowników i zwiększaniu zaangażowania na stronie. Dlatego ważne jest, aby optymalizować te elementy pod kątem S E O. jeden. Kompresja plików. Kompresja obrazów i wideo bez utraty jakości pozwala na przyspieszenie ładowania strony, co pozytywnie wpływa na S E O. dwa. Optymalizacja rozmiaru. Dostosuj rozmiar obrazów i wideo do konkretnych sekcji strony, aby uniknąć nadmiernego obciążenia strony. trzy. Opisy alternatywne. Alt text. Dodawanie opisów alternatywnych do obrazów pomaga wyszukiwarkom zrozumieć ich treść. cztery. Nazwa pliku. Użyj nazwy pliku zawierającej słowa kluczowe związane z treścią obrazu lub wideo. pięć. Dobrze zoptymalizowane obrazy i wideo nie tylko poprawiają ranking strony w wyszukiwarkach, ale także zwiększają zaangażowanie użytkowników i tworzą bardziej przyjazne środowisko. Pozycjonowanie lokalne. Pozycjonowanie lokalne to kluczowy element strategii S E O dla firm działających w określonym obszarze geograficznym. Skuteczne pozycjonowanie lokalne pozwala zwiększyć widoczność w wyszukiwarkach dla użytkowników szukających usług lub produktów w danej okolicy. Jedne dane biznesowe. Poprawne informacje o firmie w Google My Business, w tym adres, numer telefonu i godziny otwarcia. Dwie opinie i recenzje. Zachęcanie klientów do pozostawiania pozytywnych recenzji i odpowiadanie na negatywne opinie. trzy. Lokalizacja treści. Wspominanie o lokalizacji w treściach na stronie internetowej, w tym o nazwie miasta i regionu. cztery. Linkowanie lokalne. Uzyskiwanie linków zwrotnych od lokalnych stron internetowych i katalogów firm. pięć. Optymalizacja lokalna. Wskazanie lokalizacji w kodzie H T M L strony internetowej, w tym w znacznikach meta. Poprzez optymalizację strony internetowej i profilu Google My Business pod kątem lokalizacji, firmy mogą zwiększyć szanse na pojawienie się w wynikach wyszukiwania dla użytkowników szukających usług lub produktów w ich okolicy. To z kolei przekłada się na większą liczbę potencjalnych klientów i wzrost sprzedaży.
Budowanie autorytetu strony. Autorytet strony w internecie jest kluczowy dla jej sukcesu. Wzbudza zaufanie u użytkowników i Google, prowadząc do lepszych rankingów w wyszukiwarkach. Im więcej wartościowych treści publikujesz, tym więcej osób odwiedza Twoją stronę. Tym bardziej staje się ona wiarygodna. Jedno wartościowe treści blog, artykuły, poradniki, treści multimedialne, dwie linki zewnętrzne, cytaty, odnośniki do Twojej strony, trzech zaangażowanie użytkowników, komentarze, udostępnianie, interakcje, cztery pozytywne recenzje, opinie klientów. Ocena w Google. Aby budować autorytet strony, należy publikować wartościowe treści, które angażują użytkowników i zapewniają im pożytek. Linki zewnętrzne od innych stron wzmocnią Twój autorytet. Regularne publikowanie treści, odpowiadanie na komentarze i zapewnienie użytkownikom pozytywnych doświadczeń to kluczowe aspekty budowania autorytetu strony. Analiza wyników i raportowanie. Regularna analiza danych S E O jest kluczowa dla efektywnego zarządzania kampanią. Dzięki niej możemy ocenić skuteczność naszych działań, zidentyfikować obszary wymagające poprawy i dostosować strategię. Jedno monitorowanie rankingów, śledzenie pozycji strony w wynikach wyszukiwania dla kluczowych słów kluczowych. dwa Analiza ruchu, badanie źródeł i ścieżek użytkowników na stronie. trzy Ocena konwersji, analiza wskaźników konwersji, takich jak liczba kontaktów lub zamówień. cztery Raportowanie, prezentacja wyników w formie przejrzystych raportów i wizualizacji. Raporty S E O dostarczają informacji na temat skuteczności kampanii i pomagają w podejmowaniu decyzji o dalszych działaniach. Mogą one zawierać szczegółowe informacje o ruchu na stronie, efektywności poszczególnych treści, zmianach w rankingach i wiele innych danych. Podsumowanie i dalsze kroki. S E O jest procesem ciągłym, wymagającym regularnej analizy i optymalizacji. Dlatego ważne jest, aby nieustannie monitorować swoje wyniki i wdrażać nowe strategie, aby zwiększyć widoczność w wyszukiwarkach. Po wdrożeniu podstawowych zasad S E O, warto rozważyć zaawansowane techniki, takie jak budowanie linków, marketing treści czy social media. Pamiętaj, że kluczem do sukcesu jest połączenie S E O z innymi strategiami marketingowymi, aby dotrzeć do jak największej liczby potencjalnych klientów.